Cześć, tutaj Gil trzy sześć. Jesteśmy na serwerze ekipy Zawalisty Minecraft i za chwilę przejedziemy się tą oto kolejką. Jak widzicie, budujemy swoje y, budowle na mapie płaskiej, tam już się kończy. No, kolejka, no, myślę, że jest dość ciekawa. Tam się buduje stadion, którego na razie nie pokażemy, bo jeszcze nie jest skończony. I najprawdopodobniej będzie on na, na koncie YouTube Zawalistych Minecraft. Dobra, jedziemy. Tu powinny być wózki. Są. Hmm. Jak to się rozpoczynało? Nie pamiętam. Hmm. No, no, no. Jedź, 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 jedzie. Jedziemy. To nam zajęło niecały jeden dzień ten projekt. Myślę, że jest dość udany. Lawa. O, lawa. Jeden może w tą, drugi w tą jechać. W T F. Nie, no nie wierzę. Ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz. To się wytnie. No i jeszcze chyba był tam jakiś wagonik. Hmm, burdel na serwerze. Dobra, pojedziemy teraz lewym torem, może lewy tor będzie bardziej przyjazny. I jedziemy. Jeee. Hmm, ta część jest podziemna, potem będzie część nad ziemią, która według mnie, no za zabrała trochę mniej czasu na pewno. O, przepaść, o, spadnę. Uj, uj. No nie, no nie wierzę. Wywaliło mnie... Co? Jezu, dobra. Zaczniemy stąd, żeby już was nie nudzić tym początkiem. Ja pierdzielę, to nie miało być tak. Drugie podejście. Przejechaliśmy, dobra. Jedziemy pod górę. I surprise. Widać kawałek stadionu, kawałek naszych dawnych domków. Od razu mówię, że mieszkamy teraz w innym miejscu, nie mieszkamy tam. Uj, jakie lagi. I z góry.
I teraz spotkanie z żywiołami. Jest ogień. O, Jezu! Jaki syf. I jest woda. I jeszcze do góry. I na Małysza. No. Kolejka, no. Nie pochłonęła dużo czasu, mimo to mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Głupi wagonik. No szkur. Nie wierzę. No. Musi wam się podobać. No. To by było na tyle. Z tego odcinka specjalnego zapraszam na nowy sezon Let's Play with Gil trzy sześć. Żegnam. Zapraszam do subskrypcji. Na razie.